Halo, halo, dzień dobry, witam Was serdecznie. Mamy drugi dzień sierpnia, mamy sobotę, ja nazywam się Jacek Mądrzejewski, a to jest Rozruch z trenerem Jackiem. Jestem tu po to, żeby Cię obudzić, pobudzić, dobudzić, wybudzić i rozbudzić. Zaczynasz od marszu, standardowo trzydzieści sekund. Jak już tylko włączysz yy, rozruch, jak już włączysz ten filmik na YouTube, to możesz wiedzieć, że na początku trzydzieści sekund marszu. Jeżeli trenujesz ze mną tutaj już dłużej, robisz te rozruchy, to dobrze o tym wiesz. I maszeruj, jeszcze chwilkę, jeszcze dziesięć sekund. Sierpień jest już w biegu, jest już w gazie. To będzie dobry sierpień, już wam mówiłem wczoraj, tak samo mówię dzisiaj. Ok, zatrzymaj się na chwileczkę i zrób pięć krążeń biodrami. Pępek wciągnij mocno do pleców. pięć sztuk, pięć powtórzeń. Świetnie, mamy pięć i w drugą stronę. Hop, raz, dwa, trzy, cztery i pięć. Fantastycznie. Wspięcia na palce. Hop, raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Przypominam, że dziesięć minut taki rozruch trwa. Żółta koszulka po to, żeby dodać Wam jeszcze tej energii, żeby ją przesłać do Was o tutaj przez kamerę. Hop, hop i ostatni raz. I świetnie. Rozruszaj lekko nadgarstki. Super. Daj prawą rękę przed siebie, do wewnątrz, dociśnij za triceps, do klatki piersiowej, napnij brzuch, napnij pośladek i przytrzymaj chwilkę taką pozycję. Świetnie. Jeszcze chwila. I super. I druga strona. Hop. I to samo. Dociśnij do klatki piersiowej, piersiowej, za triceps, dokładnie tak. Pamiętaj, żeby tylko tutaj w biodrach nie wychylać się do przodu, tylko napnij pośladek, napnij brzusio, wciągnij pępek do pleców. Jak podwiniesz miednicę, no to będzie idealnie. Jeszcze chwilę. I świetnie. Ręce do zewnątrz, hop. Hop, możesz sobie maszerować. Już możesz tutaj lekko maszerować. Super. Cztery, trzy, dwa, jeden i okej. I fantastycznie. Stań troszkę szerzej, tak? Napnij pośladek, daj ręce przed siebie, złącz dłonie i skręty prawo, lewo, hop, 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 hop. Poczujesz, jakby coś wskoczyło Ci na miejsce w kręgosłupie. Nie bój się, to nie jest niebezpieczne. Hop, a wręcz przeciwnie. Cztery, trzy, dwa, jeden i świetnie. Poprawiamy koszulkę, rączki dajemy do zewnątrz. Daj dłonie do zewnątrz, daleko wyciągnij prawą dłoń, daleko wyciągnij lewą dłoń, napnij z całej siły pośladki, podwiń miednicę i lewa dłoń idzie do prawej pięć razy. Dwa i trzy Cztery. Ostatni raz. I pięć. I druga strona. Hop. Raz. Dwa. Trzy. Cztery. I pięć. I fantastycznie. Ok. Na lewej nodze stoisz, a prawa noga odwodzi. Hop. Hop. Pięć razy. Możesz odkładać nogę na podłogę. Świetnie. Tutaj od Ciebie zależy, którą wersję wybierzesz, czy sobie odłożysz tę stopę, czy też nie. Świetnie. I druga strona. To samo. Czyli możesz zrobić tak, położyć stopę, a możesz zrobić o w ten sposób od razu pod rząd, bez odkładania tej stopy na podłogę. Ważna jest tutaj koncentracja. Bardzo ważna jest tutaj koncentracja, czyli skupienie się właśnie na tym ruchu. Ok, dziesięć pajacyków. Hop, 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 hop. Świetnie i fantastycznie. Lewa noga stoi, prawa w górze i stopa góra, dół. Hop, hop, hop. Świetnie. Jeszcze chwilkę. Jeszcze chwilkę. Fantastycznie. I druga noga w górę. Przed chwilą z moją dłonią tak zrobiłem, tak duże napięcie powstało, że moja dłoń aż jak trzymałem tamtą nogę, to wykręciła się. Wszystko po to, żeby utrzymać tę pozycję. Tak duże napięcie się wytworzyło w ciele. I świetnie, fantastycznie. Ja bym chciał, żebyście teraz się położyły. Połóż się na pleckach, połóż się na pleckach, dokładnie tak jak ja teraz. Przełóż prawą nogę na lewą i wypchnij, przyklej całe plecy do podłogi i wypchnij prawą nogę do przodu. Chwilka takiej ulgi w rozciągnięciu pośladka. Ulga dla pośladka, zwłaszcza jeżeli robiłaś na przykład trening wczoraj czy przedwczoraj, w którym pracowały pośladki, no to na pewno będzie to przyjemne. Druga strona. I to samo. I wypychasz. Może biegałaś na przykład, chodziłaś po górach, a może jesteś po długiej podróży, to też pomoże takie rozciągnięcie. To jest najprostsza wersja tego rozciągania. Tak. I super. Wyprostuj obydwie nogi. Dokładnie tak. Połóż na podłodze. Lewą nogę wbij mocno w podłogę. Prawą nogę przyciągnij do klatki piersiowej. Świetnie. I druga strona. Hop. I hop. I znowu. Hop. Trzymasz chwileczkę. Super. I znowu teraz lewa noga.
I świetnie. Ok. Unieś prawą nogę do góry. Może być wyprostowana, nie musi. Całkowicie możesz mieć ją też lekko ugiętą, będzie ok. I pracuj sobie stopą góra-dół. O tutaj, hop, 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 stopa góra-dół. dziesięć powtórzeń. Wydech, kiedy palce idą, kierują się do twarzy. Świetnie, mam dziesięć. I druga strona. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. I jest dziesięć zrobione. Świetnie. Ręce do zewnątrz. Daj ręce do zewnątrz, złącz stopy, złącz stopy, podesz, pod, złącz stopy ze sobą, złącz kolana ze sobą. I teraz dwie nóżki idą do lewej strony i teraz do prawej. Hop. Dokładnie. Staraj się nie odrywać łopatek od podłogi. Niech łopatki przylegają cały czas. Hop. I druga strona. I hop. Świetnie. I znowu cyk. Będzie tak, że pewnie prawdopodobnie będziesz po jednej stronie czuła większe rozciągnięcie, po drugiej mniejsze. To jest normalne. W naszym ciele zawsze będzie występować asymetria. Tak samo tutaj będzie jedna strona gdzieś tam bardziej rozciągnięta. Oczywiście yy, dążymy do tego, żeby to wyrównywać, ale myślę, że nigdy do końca tego nie wyrównacie. Ok, teraz przekładasz prawą nogę ponownie, łapiesz pod spodem za udo, kładziesz się i przyciągasz mocno do brzucha. I przyciągnij mocno do brzucha. Tak jest, przyciągnij tę nogę do brzucha, w stronę brzucha. Poczujesz też rozciągnięcie tutaj w pośladku w przełożonej nodze. O tutaj dokładnie. pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Świetnie. I druga strona. Hop, to samo. I teraz za udo łapiesz pod spodem, przyciągasz. Tak i poczułem, poczuję teraz rozciągnięcie w lewym pośladku, bo lewa noga została przełożona, więc tutaj poczuję rozciągnięcie i u Ciebie będzie tak samo. Jeszcze trzy, dwa, jeden. Świetnie i fantastycznie. I proszę wstań, proszę wstań. Te nóżki zostały troszkę rozciągnięte. Bardzo się z tego powodu cieszę. Z uśmiechem, z radością i z energią. Wyrzućmy troszkę tej złej energii do boku. Hop, hop, porozpychaj się, porozpychaj się tam do boku. Super. Cztery, trzy, dwa, jeden. Luzik teraz do przodu. Hop, wykop, pyk, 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 wykop, wykop te złe energie do przodu. Tak. I teraz przygnieć do podłogi to, co złe, a w górę skacząc tą dobrą energię. Jeszcze wyżej wypchnij. Tak jest.
Cztery, trzy, dwa, jeden. Świetnie i przyspiesz. I szybszy bieg w miejscu, bo to będzie dobra sobota. Aż muszę poprawić matę. Hop, to będzie dobra sobota, jestem przekonany. Jeszcze chwilę. Cztery, trzy, dwa, jeden. Stop. Świetnie, fantastycznie. Dziękuję serdecznie za dzisiaj. Zostaw komentarz, daj znać wiadomości prywatnej na moim Instagramie na przykład Jacek Mądrzejewski, trener, tam Cię zapraszam. Dziękuję serdecznie za dzisiaj. Jeżeli jesteś tutaj przed godziną ósmą, to o godzinie ósmej na Instagramie na żywo jest trening, ostatni trening z wyzwania Nowa Ty w sześć dni. Zapraszam Cię serdecznie, a jak jest później, to ten trening jest zapisany i możesz go zrobić. On jest zapisany do poniedziałku. Wejdź na mój Instagram. Dzięki wielkie za dzisiaj. Uśmiech, radość i energia. Pa!